Witajcie na kolejnej prezentacji. Dzisiaj chciałbym Wam pokazać B M W serii trzy, bardzo chwalony przez Was i poszukiwany model G dwadzieścia. Mamy tutaj wersję z benzynową jednostką napędową dwa zero i sto osiemdziesiąt cztery konie z napędem na cztery koła X-Drive oraz ośmiostopniową skrzynią automatyczną. Bardzo fajna konfiguracja, tutaj, e, kolor, e, szary mineralny, pakiet Shadowline rozszerzony, tutaj czarny grill, czarne felgi osiemnastocalowe, bardzo ładnie to wygląda. Auto oczywiście z polskiego salonu, dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok. Ma pakiet serwisowy do dwa tysiące dwudziestego szóstego roku lub sto tysięcy kilometrów. Teraz w ramach pakietu będziemy wymieniać w nim płyn hamulcowy. Kolejny serwis jest za jedenaście tysięcy kilometrów. Myślę, że będzie on bezpłatny. Auto fajnie wyposażone, mamy tutaj funkcję dostępu komfortowego, mamy nagłośnienie Harman Kardon, także dosyć fajna konfiguracja. Fajne felgi tutaj osiemnastocalowe typu M. Jest to super kompromis między wyglądem a komfortem jazdy. Bardzo fajny kolor, praktyczny, łatwy w utrzymaniu. Tutaj czarne końcówki układu wydechowego. Do widzenia. Tutaj mamy fotele sportowe z Alcantarą. Nagłośnienie Harman Kardon. Oświetlenie ambientowe w drzwiach. Tutaj boczki wykończone skórą. Live Cockpit Professional. Tempomat, asystent świateł drogowych. Auto przejechało do tej pory dziewięćdziesiąt siedem tysięcy kilometrów. Ma pełną historię serwisową. Wymogi serwisowania płyn hamulcowy właśnie, który będziemy zmieniać. Tu jest pełna historia. Przy pięćdziesięciu dwóch miał okładziny hamulcowe z przodu i z tyłu. Wymieniane także świeży układ hamulcowy. Live Cockpit Professional. Kamera cofania na pokładzie. Trzystrefowa klimatyzacja, podgrzewane szyby i fotele. Fotele oczywiście nie szyby. Szyba tylnia jest podgrzewana. Tutaj tryby jazdy. Zwróć uwagę na kierownicę. Tutaj fotel. Alcantara z przeszyciami typu M. Tylnia kanapa.
Fajna konfiguracja, silnik benzynowy bardzo pożądany przez Was. Tak się auto prezentuje. Jeśli chodzi o mankamenty, wiadomo, przy tym przebiegu dziewięćdziesiąt siedem tysięcy kilometrów jakieś odpryski, yy, się znajdą. Tak wygląda przód pojazdu. Tutaj jeśli chodzi o przedni zderzak, głównie takie mankamenty mamy. Możemy tutaj dla klienta zdecydowanego przelakierować ten zderzak. I tutaj jest taka ryska. Jest to plastikowy element. Tutaj ten, ta listwa. Także przedni zderzak ewentualnie do poprawy. Jak, jak komuś to będzie przeszkadzało, nie ma, jak najbardziej to respektujemy. Silnik mamy uruchomiony. Także zwróćcie uwagę, piękny kolor, fajna konfiguracja z tymi felgami. Według mnie robi robotę. Także pozdrawiam, zachęcam do kontaktu. Trzymajcie się, cześć. Do następnego filmu.